Siemaneczko. Cześć, wszystko zapalimy światło. Kilka zmian dzisiaj. Ponieważ, jak możecie zobaczyć tu na górze, zrobiłem w miarę porządek. Tutaj się wylała woda, więc nie patrzcie na to. I jak widzicie, przyniosłem tutaj granulat, kukurydzę i ten dezynfekcję. I tutaj mam wszystko. Jak widzicie, zmieniłem paszę. To nie wiem, jak się mówi, The House, jakoś tak, nie pamiętam, jak to się mówi. Wypowiada, jak to się. Tak, już nasypałem im dzisiaj tak po troszeczku tego granulatu nowego, żeby się przyzwyczajały. I tak, tu jest mieszanka zrobiona. Po prostu jest pół granulatu nowego, a pół starego, a reszta jest tak samo. Po prostu mniej zrobiłem. Zakrywamy sobie. Muszę to gdzieś przenieść, bo to mi strasznie przeszkadza. Tutaj już zostało mi bardzo malutko. To się wydaje, że tak jeszcze sporo, a to nie. Tam jest na samym dnie troszeczkę. Tak. Pokażę wam, porównam, jak wyglądają te granulaty. Ja to robię cięcie, otworzę go i widzimy się po cięciu. I tak. Weźmiemy sobie stąd troszkę. Tutaj jest taki jasny. Tutaj jest taki trochę ciemniejszy. I ten pachnie tak jak granulat dla krów. Ładnie ubijemy, żeby aromat nie uciekł. I możecie mi napisać w komentarzach, czy granulat dla krów jest dobry dla królików. Granulat dla krów. Jakoś tak to chyba się nazywa. Granulki, granulat dla krów. Jak to się nazywa dokładnie? Czy po prostu dobry? Jak można widzieć, ciemniejszy to trochę im wsypałem tego granulatu. Tak po prostu, żeby już się przyzwyczaiły. Tak troszeczkę, troszeczkę. Zamykamy. Zobaczymy, co tutaj u dziewczyn. I tak. U niej też troszeczkę wsypałem. Nie zjadła.
I tak za miesiąc mniej więcej, miesiąc stosowania samego tego granulatu, nagram wam filmik, czy ten granulat po prostu jest dobry. Tutaj też ma, jak widać. A i ten granulak, ten nowy, ma zapach jak granulat dla krów właśnie. O, to trochę zjadło tego granulatu. O, tutaj co ty, co ci młodziak? Ale to mam główkę mokrą. Musiał przed chwilą <laughs> Ja ci kręcę, jak wlazł do paśnika. I co, wyjść nie możesz? Wyjmiemy sianko. Młody chyba wyjść nie może z paśnika. Właśnie muszę uważać, jak czasami wkładam siano, żebym tu przypadkiem żadnego nie przygniótł. Mogłoby być słabo. I tak, one też dostały. Zjadł już cały ten granulat. Nowy. O, jaki spragniona, no. Akurat teraz musi pić. To mi się podoba, jest ładny. On to też trochę tam wyjadł. Co tam ogólnie u nich? O, te żelaziste mi się nie podobają. Nigdy mi się żelaziste nie podobały. No ty. Jak matka się patrzy, co robię z maluszkiem. Jeszcze mnie udrapał na koniec. No. Więc tak to się prezentuje wszystko. Posprzątałam ostatnio wszędzie. Tam na górze wam pokażę może. Weźmiemy sobie drabinkę. Wchodzimy na górę. No. Tu są te wszystkie części od karmideł. Na przykład te blaszki od karmideł. Jakieś śrubki od karmideł. Od zasuwek, takie rzeczy. Jakbym miał na przykład na klatkę dawać, no żeby były po prostu zamknięcie na klatkach. Tutaj są te wkładki, dwie tabliczki informacyjne jeszcze, szelki dla królika, kafelki, słoik z infekcją, 4 wykotniki, tam jakieś kartony. Tutaj jest może drabinka.
Tutaj są króliki mojego brata. Obchodzimy. Tutaj zakwaszacz, multiwitaminer. Tutaj są jakieś strzykaweczki. Gdzie jest jeszcze jedna strzykaweczka? Nie wiem. I to sobie wsypiemy na następną karmę, jak będziemy robić paszę. Bo to dostałem w gratisie. Zamówienie ze strony futerkowe. I tak, i od jutra dostają to przez tydzień. Zakwaszacz w sensie. O Jezu, spadłem. Dobra, odnoszę drabinkę. Dzisiaj przyniosłem sobie też siano. I to był taki króciutki filmiczek był informacyjny. Można tak powiedzieć, w sumie informacyjny. I co w hodowli piszczy. No, i to by było na tyle w tym odcinku. Piszcie komentarze odnośnie tego granulatu dla krów, czy jest dobry. Subskrybujcie, komentujcie. Na razie, cześć.